Jeżeli zdecydujemy się na używanie do S M S-ów aplikacji od Google, wiadomości Google, proszę zauważyć, że domyślne ustawienie jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo złe, ponieważ Google pokaże Twoje imię i nazwisko oraz zdjęcie wszystkim osobom, do których piszesz S M S-y lub otrzymujesz od nich S M S. Należy koniecznie tą opcję zmienić na nikt albo two-, tylko Twoje kontakty. Inaczej Twój hydraulik, elektryk, osoba, którą pytasz, czy można wynająć samochód albo naprawić pralkę, będzie znała Twoje nazwisko, imię i Twój wizerunek. Szczególnie należy uw-, uży-, uważać w takich aplikacjach jak, yy, aplikacje randkowe.